Cześć, witam Was serdecznie już w trzecim odcinku cyklu Budowa polerki wibracyjnej. Dzisiaj zajmiemy się dokończeniem bębna, czyli zakończymy etap, który nie daliśmy rady zakończyć w odcinku drugim. Ponadto zajmiemy się mocowaniem tego bębna do elementów zawieszenia, jak i zajmiemy się samym zawieszeniem tego bębna na stelażu. Zapraszam na film. To, że bęben jest skończony, wiecie z odcinka drugiego, natomiast denerwuje mnie ta krawędź tu. Planuję ją wykończyć w sposób, żeby ta krawędź nie była ostra, była łagodna. Postanowiłem na walcarce zwinąć koło z rury i wspawać tutaj to koło. Myślę, że zrobi się fajne wykończenie tego bębna. Na wykończenie tej obręczy zastosuję rurkę F I dwadzieścia milimetrów po wierzchu, ścianka dwójka. Mam taką rurkę pod ręką i taką zastosuję. Myślę, że średnica będzie tutaj dosyć fajna. Oczywiście policzyłem obwód koła i z naddatkiem uciąłem rurę, ponieważ walcarka nie walcuje nam do końca, tylko zostawia odcinki proste dwadzieścia centymetrów na każdą stronę, więc pół metra jest tutaj do rurki doliczone. Co więcej, myślę, że może dojść do spłaszczenia tej rurki podczas walcowania, ponieważ nie mam walców, nie mam kamieni kształtowych, tylko są to kamienie płaskie do walcowania kształtowników. I dobrym pomysłem by było zasypanie tej rury piachem, natomiast ja stwierdziłem, że nawet jeżeli ta rurka delikatnie się spłaszczy w tym projekcie, nie będzie to wadą, nie będzie mi to w zupełności przeszkadzać, więc etap zasypywania piachem pomijam i walcujemy na walcach prostych do kształtowników. Zobaczymy, z jakim skutkiem.
Rurka już jest zwinięta i gotowa, prawie gotowa do pasowania. Musimy ją przyciąć na wymiar. Na tym zakładzie, który tu powstał, rozcinamy w dwóch miejscach te rury. Można to zrobić z naddatkiem i potem docinać do żądanej średnicy. I my tak zrobimy, ponieważ jak utniemy za krótko, potem będzie problem. Połowa wychodzi gdzieś mniej więcej tutaj, dlatego szukam połowy, że to będzie najdokładniejsze połączenie, ponieważ czym bliżej początka rurki, tym ten łuk może niekoniecznie nam się zgadzać, natomiast w środku zawsze te łuki się zgodzą. Zrobimy to z naddatkiem, powiedzmy takim, ale zaznaczę oprócz tego tutaj linię cięcia, która powinna przebiegać, a to będzie naddatek i ewentualnie po wstępnym dopasowaniu będę widział, czy ten element wyciąć, czy zostawić. Czas najwyższy, żeby my wspawali tą obręcz do tego bębna, z uwagi na to, że walcarka nie ma bocznych rolek i nie ma bocznego trzymania podczas walcowania. Ponadto nie ma też zbyt wielkiej kontroli w jedną osobę, dlatego po przewalcowaniu tego koła ono niekoniecznie jest w jednej płaszczyźnie, bo mógłbym się pokusić o prostowanie tego na płycie, natomiast w niczym to nie przeszkadza. Wypozycjonuję obręcz względem bębna na właściwą pozycję, na właściwe miejsce. Połapię spawami tam, gdzie przylega, a resztę będę po prostu dociskał, ewentualnie wspomogę się tu ściskami i to wszystko nam ładnie dojdzie. Bęben mamy już praktycznie wyspawany, zostało tylko studzenie i musimy usunąć nadmiar tej spoiny, musimy to wszystko na gładko wyszlifować.
Natomiast chciałem Wam jeszcze pokazać rurkę, która po, po przewalcowaniu wygląda tak. Spójrzcie na przekrój. Bałem się, martwiłem się, że ona ulegnie spłaszczeniu. Nieco jest spłaszczona, natomiast nie jest to spłaszczenie wielkie. Myślę, że jeżeli bym Wam nie pokazał przekroju, to z takiej perspektywy to spłaszczenie już jest niewidoczne. A dlatego tak ładnie się przewalcowała rurka, że ścianka jest dwumilimetrowa. Jeżeli by była ścianka półtora, jedynka, byłby problem. Druga rzecz to pomimo, że walcarka nie ma kamieni kształtowych, tylko są takie regulacyjne pierścienie, to mimo wszystko ten, ta rurka nie została spłaszczona, ponieważ jest trzymanie boczne. Są dwa pierścienie, jeżeli by tych pierścieni nie było, próbowalibyśmy walcować na samych wałkach, na pewno by ta rurka była spłaszczona dużo mocniej. Natomiast jeżeli mamy boczne trzymanie, czyli te dwa pierścienie, one powodują to, że ścianka nam się nie rozchodzi na boki i nie spłaszcza się nam rurka. Bęben już jest gotowy, sprężyny mam przygotowane, mam również silnik, który pozostał mi z jakiegoś tam wcześniejszego projektu. Także w zasadzie mam wszystko, żeby dalej z tymi pracami postępować do przodu. Bęben jest gotowy, jak już wspomniałem, spawanie tej rurki w koło tej obręczy zwiniętej. Naprawdę to był świetny pomysł, ponieważ wygląda to mega. Po wyszlifowaniu tej spoiny na gładko zrobiło się to takie jednolite, wygląda, jakby był to odlew. Na pewno po pomalowaniu tego finalnie naprawdę będzie to wyglądało jak oryginalna polerka wibracyjna. Nie będzie widać, że to jest jakaś samoróbka, powiedzmy garażowa, także efekt naprawdę super. Spójrzcie z bliska. Tak wygląda bęben w środku. Zobaczcie, to wszystko jest wyszlifowane na gładko. Nie ma nigdzie żadnego zadziora. Wygląda wszystko jak jednolity odlew, a pozbyliśmy się przez to krawędzi ostrej tutaj. To wszystko jest w tej chwili już złagodzone. Rurka średnicy dwadzieścia milimetrów. Z tej strony wygląda to tak. Spoina nigdzie nie wyszła na drugą stronę, także naprawdę to jest estetycznie fajnie wykonane. A jeżeli jeszcze na to rzucimy farbę, no to naprawdę będzie wyglądało mega. Tutaj mam sprężyny, sprężyny już znacie. No ale dodatkowo mam silnik, który pozostał mi z projektu wcześniejszego. Projekt wcześniejszy był ukończony, ale nie do końca maszyna spełniała moje oczekiwania, więc została rozebrana i wywieziona na złom.
Tutaj mamy tabliczkę znamionową, jest to silnik tysiąc czterysta trzydzieści obrotów na minutę o mocy jeden przecinek pięć kilowatów. Rok produkcji jako ciekawostka sześćdziesiąty piąty, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty piąty rok produkcji, także troszkę latek ma, ale będzie służył. On jest, działa sprawny, wymaga jedynie wymiany łożysk, ale w takim stanie on u mnie pracował i myślę, że na próby również będzie, będzie dobry. Sprężyny wstępnie mam ułożone, natomiast y, to ułożenie na pewno nie może być takie jak w tej chwili. Te sprężyny muszą powędrować na zewnątrz, tutaj na skraj naszego bębna, ponieważ musimy zyskać tutaj miejsce na to, aby zamontować silnik z elementem powodującym wibrację, czyli z tym elementem mimośrodowym. Więc musimy stworzyć tutaj obręcz. Musimy z powrotem na walcarce przewalcować element, który będzie tutaj zamontowany. Oczywiście nie na stałe, ponieważ jak wiecie, ja chcę, żeby ten bęben był elementem wymiennym. Najprościej by było dospawać tutaj gniazda do sprężyn, włożyć sprężyny i sprawa załatwiona bardzo szybko, bardzo łatwo. Natomiast ja chcę, aby bęben był elementem wymiennym, ze względu na to, że może będę miał sytuację taką, że będę potrzebował bęben większy, może mniejszy, może wyłożony poliuretanem w środku. Także, tak jak mówię, chciałbym, aby bęben nie był integralną częścią tej maszyny, tylko żeby był elementem demontowalnym, dlatego więcej pracy, ale myślę, że z czasem, z czasem będą z tego tylko korzyści. No to ja się teraz w tej chwili biorę za walcowanie tutaj miejsca pod gniazda na sprężyny. Musimy obmyśleć również jakieś gniazda. Oczywiście sprężyny też nie przyspawam, tylko będą jakieś gniazda stworzone, żeby ta sprężyna była niestale zamocowana, nie, nietrwale zamocowana z konstrukcją, tylko żeby była również wymienna. Jeżeli chodzi o ilość sprężyn, też nie wiem, czy te sprężyny, czy tych sprężyn nie jest za dużo. Wszystko czas pokaże, zawsze można sprężyn ubrać, ale myślę, że powinno być ok. Po dłuższej chwili zastanowienia zdecydowałem, że taką samą obrę-, obręcz jak mam tu u góry tego bębna wykonam tu na dole, tylko że większej średnicy.
aby wyjść poza obrys tej butli. Obręcz około siedemset, butla ma sześćset, baniak ma sześćset średnicy. Obręcz zrobię około siedemset, może siedemset pięćdziesiąt, będę widział wizualnie, jak to będzie wychodzić. Zdystansuję tą obręcz od bębna, zdystansuję płaskownikami z uwagi na to, że mam osiem sprężyn. Zastosuję osiem płaskowników, które będą służyły do przykręcenia gniazd pod te sprężyny. Ponadto pomiędzy płaskownikami stworzą się wolne przestrzenie i rurka będzie tworzyła zarazem chwyt fajny do przenoszenia tego bębna, do demontażu czy montażu. Także dodatkowo jeszcze do, oprócz funkcji tutaj użytkowej będziemy mieli również dodatkowo funkcję do wygodnego montażu czy przenoszenia tego bębna. Ponadto również będzie to nawiązywało z tą obręczą, także będzie się fajnie komponowało jako jedna spójna całość. Wstępne przymiarki tej obręczy montażowej wyglądają tak jak w tej chwili. Mniej więcej jest to wypośrodkowane. Teraz zajmę się docinaniem płaskowników, które połączą bęben z tą obręczą, a płaskowniki będą zarazem montażem gniazd pod sprężyny. Obrys niestety nam się zwiększył poprzez tą obręcz. No niestety coś za coś. Co prawda walczę z miejscem na warsztacie, żeby tego miejsca było jak najwięcej i maszyny, urządzenia. Staram się robić dosyć takie kompaktowe, niewielkie, natomiast tutaj no, o prawie dziesięć centymetrów, może nie dziesięć, ale osiem centymetrów, siedem centymetrów na stronę zwiększyliśmy szerokość tej maszyny, czyli w sumie czternaście, ale pozostawiam to w takim, w takiej konfiguracji z tego względu, że maszyna dzięki temu będzie stabilna. Ponadto będziemy mogli w razie potrzeby zamontować jeszcze większy bęben i ta maszyna jeszcze dalej będzie, taką mam nadzieję, że dalej będzie stabilna. Także projekt trochę nieco rozwojowy i przyszłościowy, aby to wszystko można było modernizować z czasem i już w trakcie zaczętej pracy.
Płaskowniki już mam ucięte, płaskowniki, które nam zespolą obręcz wraz z bębnem. Natomiast mm, rodzi się teraz pytanie, a urodziło się już w zasadzie w trakcie cięcia tych płaskowników, czy obręcz i bęben robić jako jedną całość i pospawać, czy zrobić to połączenie śrubowe, zrobić połączenie, które będę mógł rozkręcić i wymienić bęben. I teraz właśnie nie wiem, czy obręcz pozostawić ze sprężynami, z gniazdami jako integralna część maszyny, a sam bęben wymieniać, czy obręcz również potraktować jako element wymienny wraz z bębnem. Myślę, że chyba ta druga opcja byłaby korzystniejsza, ponieważ demontując bęben możemy chwycić za obręcz, będzie to nieco wygodniejsze, ale są to pomysły, które muszę przeanalizować na spokojnie w domu. A to, jaką opcję wybrałem, dowiecie się już w kolejnym odcinku. Ja serdecznie Was zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Pozdrawiam serdecznie, cześć!